Cześć, z tej strony keepthebeat, a przed wami skrót trzeciego meczu serii playoff Washington Wizards versus Boston Celtics. Drużyny bardzo się nie lubią. Boston prowadzą w tej serii dwa do zera i zaczęli mecz bardzo słabo. Od strat, od kiepskiej gry w ataku, ładne podanie John Wall do Otto Portera Juniora. Waszyngton w pierwszej kwarcie otworzył mecz z naprawdę wysokiego C. Gdy tylko na tablicy pojawił się remis dwanaście do dwunastu, Waszyngton zdobył dwadzieścia dwa punkty z rzędu. dwadzieścia dwa punkty z rzędu. Pierwsza kwarta zakończyła się wynikiem trzydzieści dziewięć do siedemnastu. Bojan Bogdanowicz rzut za trzy, bardzo dobry mecz z ławki, dziewiętnaście punktów, dziesięć zbiórek. W drugiej kwarcie doszło do pierwszych niesnasek między zawodnikami. Kelly Olynyk znokautował swojego imiennika z Waszyngtonu, a Kelly Oubre wstaje i wbiega całą siłą w Olynyka. Po prostu w niego wszarżował jak jakiś rozjuszony byk. Zobaczmy to na powtórce. Bardzo twarda, bardzo brutalna zasłona, ale chyba nie doszło tutaj do przewinienia. Po prostu wbił się w niego, a zawodnik Waszyngtonu po prostu popuściły mu nerwy. Kelly Oubre dostał faul niesportowy drugiego stopnia i został wyrzucony z boiska. Niezłe te playoffy, chyba fani lat dziewięćdziesiątych nawet trochę się cieszą, gdy widzą takie sytuacje, mimo że zbyt dużo ze sportem wspólnego nie mają. Isaiah Thomas jeszcze miał w przerwie meczu małą wizytę u dentysty, jednak ten świeżo wstawiony ząb sprawia mu lekkie problemy w czasie gry, ale czy jego powrót zrobił jakąkolwiek różnicę w tym meczu? To jest początek blowoutu. I to podanie, jak to doleciało? Gdzie jest obrona? Jak mogłeś pozwolić na taki wlot pod kosz? Markieff Morris ładnie to złapał, ładny wsad. Marcin Gortat stawia teraz zasłonę i John Wall ciężki rzut z pół dystansu, jeszcze z faulem. John Wall zdobył w tym spotkaniu dwadzieścia cztery punkty oraz osiem asyst, a jego matchup Isaiah Thomas zaledwie trzynaście punktów, ponieważ za każdym razem był podwajany i co się okazało, Boston bez Isaiah Thomasa wcale nie są aż tak dobrą drużyną. Mamy kolejne nieprzyjemności na boisku, tym razem rezerwowi rozgrywający Brandon Jennings i Terry Rozier. Kilka akcji z rzędu doszło do małych spięć między nimi. Trochę tak śmiesznie to wygląda, jak chcesz go uderzyć, to go uderz, a nie bawicie się jak jakieś dwa koguty o dominację w kurniku. Wygląda to co najwyżej śmiesznie, zawodnicy otrzymali faule techniczne i obaj również wylecieli z boiska. W całym meczu było aż osiem technicznych fauli, trzy wyrzucenia z boiska, playoffy w pełnej krasie. Washington Wizards wygrywa sto szesnaście do osiemdziesięciu dziewięciu, ale to Boston wciąż prowadzą w tej serii dwa do jednego. Jeśli chcecie na bieżąco oglądać skróty N B A z polskim komentarzem, zapraszam do zalajkowania tego filmu oraz do subskrypcji mojego kanału. W opisie pod tym klipem znajdziecie też link do playlisty, w której znajdują się wszystkie skróty, które do tej pory skomentowałem. Z tej strony keepthebeat. Cześć!